Zaczynam z odcinki jak Tymon, od nieznośnych dźwięków. Tak. Dzisiaj będzie obiecany odcinek o symbolach, o symbolach w moim życiu, o symbolach, którymi się otaczam i o tym, skąd taki, a nie inny wybór i też jakie te symbole mają znaczenie w innych kulturach, dla innych ludzi, no i jak one się znalazły u mnie po prostu. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to chciałabym przypomnieć Wam o tym, że możecie zasubskrybować ten kanał i wcisnąć sobie dzwoneczek, taką przypominajkę. Możecie też odsubskrybować i zasubskrybować ponownie, ponieważ bardzo często stare subskrypcje nie działają, albo może się okazać, że nie subskrybujecie już mojego kanału, ponieważ YouTube odklikał Wam mój kanał po prostu sam od siebie. Takie cuda się zdarzają, drodzy Państwo, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i też będzie mi bardzo miło, jeśli wejdziecie na mój Instagram. O, taki ładny jest. Chciałabym również zaznaczyć, że wszystkie rzeczy, które tutaj dzisiaj widzicie, czy to jakieś elementy biżuterii, czy koszulka, czy, czy inne jakieś rzeczy, które widzicie na przykład za mną, znajdą się w opisie na dole, więc nie musicie o to pytać w komentarzach. Ja do, wszystko, do wszystkiego, do czego uda mi się znaleźć linki oczywiście, to podlinkuję Wam w opisie. A teraz odcinek. W swoim życiu otaczam się pewnymi symbolami, co nie uszło oczywiście Waszej uwadze i wielokrotnie pytaliście mnie o to i na live'ach, i gdzieś na Instagramie właśnie, skąd te, a nie inne symbole, dlaczego właśnie one. Bardzo często przypi- przypisujecie im nie to, nie, nie te znaczenie, które dla mnie te symbole posiadają. No i z symbolami w życiu jest tak, że wydaje mi się, że większość z nas, tak, tak mi się wydaje, że większość z nas jakieś symbole w, w życiu, które uważa za takie przynoszące szczęście albo wręcz przeciwnie, posiada. I te symbole, które uważamy właśnie za takie pozytywne, za naładowane pozytywną energią, za takie, które przynoszą, przynoszą nam szczęście lub takie, które my w jakiś sposób lubimy, czujemy, czujemy z nimi takie połączenie, e, bardzo często otaczamy się nimi właśnie w postaci jakichś pierdół, które stawiamy sobie na półkach, albo sztuki, albo tatuaży, no gdzieś wrzucamy je w swoje życie, tak? Niektórzy sobie zbierają żaby na szczęście czy pieniądze, inni y, wierzą w jakieś czterolistne koniczyny, y, jeszcze inni lubią jakieś konkretne zwierzę i lubią tę symbolikę. Y, ktoś inny jest gdzieś bardziej z astrologią powiązany. No, można tutaj mnóstwo, mnóstwo tych symboli wymieniać, które, w które ludzie wierzą i którymi się otaczają. Ja otaczam się symbolami, które mają wzmacniać pewne cechy z jednej strony, z drugiej strony mają wyciszać i uspokajać pewien niepokój. W odcinku, w którym opowiadałam Wam o symbolice moich tatuaży, wspominałam o tym, że większość malunków, które mam na ciele, przedstawia kobiety i zwierzęta. I że te zwierzęta nie są przypadkowymi zwierzętami, że są to konkretne zwierzęta o konkretnych cechach, którym przypisuje się jakieś konkretne znaczenie symboliczne lub którym ja to znaczenie symboliczne z jakichś powodów przypisuję. I kilka z tych zwierząt, które u mnie na ciele się znajduje, to są właśnie węże. Moja fascynacja z wężami, nawet nie jako symbolem, ale po prostu zwierzętami, zaczęła się jeszcze kiedy byłam bardzo małym dzieckiem. Ja od dziecka bardzo mocno interesowałam się biologią, przyrodą, naturą, no gdzieś wszystkimi tymi takimi rzeczami tętniącymi życiem, które nas otaczają, ale raczej ze świata zwierzęcego niż roślinnego, co chyba mi zostało do dzisiaj, bo moje rośliny niespecjalnie ze mną tutaj współdziałają. Nie żebym miała jakiś zwierzyniec w domu, ale okej, dobra. Wracając do tematu. Bardzo interesowałam się właśnie tym, tym światem zwierząt i zwierzę, które fascynowało mnie właściwie od samego początku, to był właśnie wąż. Jako dziecko poznawałam świat węży poprzez literaturę i filmy przyrodnicze. Później, kiedy byłam nastolatką, przez chwilę krążyła mi po głowie taka myśl, że fajnie byłoby mieć węża w domu, ale po bardzo szybkiej, krótkiej analizie doszłam do wniosku, że to nie byłby najlepszy pomysł, ponieważ węże podobały mi się i zawsze kojarzyły mi się z, z tym, że są właśnie takim symbolem mm, nieprawdopodobnej indywidualności i wolności, jaka jest z tym związana. W ogóle dzikie zwierzęta e, uważam, że powinny na tej wolności się znajdować i nie do końca podoba mi się trzymanie w jakimś małym terrarium w mieszkaniu węża, tylko po to, żeby, żeby ten wąż tam był i od czasu do czasu dokarmianie go jakimś zamarzniętym zwierzątkiem albo, no co gorsza, właśnie wrzucanie żywego zwierzęcia. To nie są rzeczy, które mnie fascynują. To nie jest ta część tej historii o tym zwierzęciu, która byłaby dla mnie fascynująca. Ja lubię patrzeć na węże, na wolności, lubię je oglądać właśnie w filmach przyrodniczych, w takich materiałach przyrodniczych, ale nie chciałabym takiego węża trzymać w domu. Inna sprawa to otaczanie się tym symbolem i zaraz przejdę do tego dlaczego. Skoro już poruszyłam temat tatuaży, to od razu Wam powiem, jakie to węże na moim ciele się znajdują i to jest wąż na moim boku, który przeplata się pomiędzy mną i Maćkiem, bo to tatuaż, który zrobiłam sobie na naszą rocznicę. Nie pamiętam, którą. Więc zrobiłam sobie ten tatuaż na naszą rocznicę i tam jest symbol węża. Są też dwa węże na moich dłoniach i tutaj pięknie pasujące pierścionki do tych węży. Uwielbiam to połączenie. Właśnie te dwa wężyki, które tu się ogonkami stykają i pyszczkami, i tutaj te dwa, które się stykają pyszczkami i ogonkami. Również na tym palcu, nie będę go wystawiała, ale na tym palcu również znajduje się wąż i wydaje mi się, że to na chwilę obecną są wszystkie węże, które pełzają po moim ciele. Oprócz tatuaży oczywiście węże może, możecie zauważyć gdzieś zawsze na mojej biżuterii, e, albo gdzieś na moich ubraniach, e, czy to jako symbol węża, czy też właśnie e, sam taki wzór wężowej skóry. No ja po prostu lubię i ten wzór, i tę i to, i tę symbolikę, która gdzieś wokół węża się roztacza. Co ciekawe, moje dwa ulubione odcinki Rick and Morty to też te związane z wężami, czyli Bądź wężny, z świetnym utworem Ricka.
Ty musisz być wężny.
No i najlepszy odcinek moim zdaniem, czyli tam, gdzie węże przejęły kontrolę nad światem, tam, gdzie po prostu cały świat, całym światem rządziły węże. Doskonały odcinek, doskonały po prostu dialogi, mistrz. No i niezapomniany Snake Jazz.
Is snake jazz.
Najlepsze. Wąż jako bóstwo, element duchowości czy symbol pojawia się praktycznie w każdej kulturze. Oczywiście w kulturach, które zamieszkiwały na terenach, na których węże naturalnie występowały. Jego symbolika jest naprawdę bardzo, ale to bardzo rozległa. Ta najbardziej nam znana, z którą my jesteśmy najbardziej związani, to jest oczywiście symbolika związana z chrześcijaństwem i w chrześcijaństwie wąż no, nie ma dobrej pasy, ponieważ jest on powiązany z piekłem, jest on powiązany z demonami, z nieczystością. Jest to symbol szatana, symbol kłamstwa, zdrady, zła i tak dalej, i tak dalej. No zresztą wszyscy doskonale kojarzymy, prawda, węża w kulturze chrześcijańskiej, więc wydaje mi się, że tutaj nie ma co zbyt wiele na ten temat opowiadać. Co ciekawe, w innych kulturach wąż nie jest już tak bardzo powiązany tylko z siłami ciemności i nie ma takich, takiej złej symboliki sobie przypisanej. Bardzo często symbolika, która jest przypisana wężowi, to właśnie symbolika przemiany, nieskończoności i takiego głębokiego uduchowienia. Wąż w wielu kulturach występuje jako łącznik tego, co boskie, kosmiczne, z tym, co jest przyziemne. Kojarzony jest z przemianą duchową, z rozwojem, ze zmianą i odnową. I z tą odnową właśnie, kiedy jesteśmy na taką naszą Odnowę wewnętrzną gotowi, to podobnie jak wąż zrzucamy skórę, potrafimy się przeobrazić i zamienić w coś nowego, lepszego. Uwalniamy się od naszych ograniczeń i rozwijamy się. Wąż to oczywiście też nieskończoność, wieczność i wieczne odrodzenie, destrukcja i odrodzenie, czyli co teraz wszyscy razem powiedzmy, co to za symbol? Oczywiście jest to uroboros. Cykl śmierci, śmierci i odrodzenia w tym wypadku oczywiście można traktować tutaj e, dosłownie, ale ja raczej bym się skłaniała ku, ku metaforze. Dla mnie to znaczenie metaforyczne na przykład e, można rozumieć w taki sposób, że e, ten symbol jest w jakiś sposób potrzebny w życiu w momencie, kiedy udaje nam się przekroczyć jakiś kolejny poziom w naszym życiu. Ten wąż to taki moment przejścia przez granicę, przez którą wcześniej przejść z jakichś powodów nie mogliśmy. Coś nas blokowało, nie, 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 mieli, nie, nie mogliśmy się rozwinąć z jakiegoś powodu. I tutaj właśnie to zrzucenie skóry jest takie, takie bardzo symboliczne, to o czym mówiłam wcześniej, i to jakby pójście dalej. Również wąż jest w wielu kulturach przedstawiany jako symbol uleczenia. W naszej kulturze również wąż występuje właśnie jako symbol lekarski. Widzimy go gdzieś na aptekach na przykład, tak? Na receptach <laughs> możecie takich starych z przybijanymi pieczątkami. Boże, kto to pamięta. Zauważyć węża, wiecie, o co chodzi. Dla mnie oczywiście to uleczenie również jest symboliczne. To uleczenie dotyczyć może ciała, ale ja bym go też przeniosła na, na to, co się dzieje w środku, czyli na takie uleczenie ducha. Jest to symbol potężnej wiedzy i mądrości życiowej. Uznawany za odwzorowanie helisy naszego D N A, z którego zbudowane jest wszystko, co żyje i co nas otacza, każda najmniejsza cząsteczka. Tak jak już mówiłam, yy, śmierć i narodziny w takim znaczeniu również symbolicznym, czyli właśnie w takim znaczeniu, że potrafimy coś, czemuś pozwolić odejść po to, żeby coś nowego mogło się narodzić. To jest bardzo trudne i wiem, że bar- bardzo wiele osób, w tym też ja, ma często problem z tym, żeby pewne rzeczy odpuszczać, że jest ciężko się pogodzić z pewnymi sytuacjami i jest to tak, taki symbol, który ma wzmacniać we mnie to poczucie, że decyzje, które, które podejmuję e, i czasem rzeczy, które muszę pogrzebać, pozwalają mi tylko e, iść naprzód. Teraz to zabrzmiało, jakbym szła po trupach do celu. Ja to zupełnie tak nie jest. Właśnie dlatego, że tak nie jest, to potrzebuję wzmocnienia e, takiego mentalnego oczywiście e, w swojej głowie. Tak jak już mówiłam, Dla wielu ten wąż jest takim łącznikiem pomiędzy życiem a śmiercią, pomiędzy tym, co duchowe, a tym, co na ziemi. Więc występuje tu jeszcze zjednoczenie prze-, przeciwieństw, odnawianie się świata. Wąż też symbolizuje wszystkie żywioły. Mamy tego węża upierzonego, węża ze skrzydłami, Quetzalcoatl. To jest wąż, który śnił mi się kiedyś. Pamiętacie, opowiadałam Wam ten straszny sen w jednym z vlogów wakacyjnych. Mo-, możecie go sprawdzić, o tutaj ten vlog, tak, z tą opowieścią. E, więc ten pierzasty wąż, który łączy różne żywioły, jest takim, e, jest takim właśnie połączeniem, em, wody, mm, powietrza, ziemi, e, oraz ognia. Jest tutaj symbol przeobrażenia się, zachodzenie, e, oczu mgłą w momencie zrzucania skóry, czyli to jest jakby przeniesienie się w jakieś, w jakieś rejony astralne po to, żeby powrócić jako nowa istota po, tej, po tym zrzuceniu skóry. To jest oczywiście wszystko w bardzo ogromnej przenośni i wszystko to można bardzo ładnie odnieść do naszego życia i do takiej wewnętrznej i zewnętrznej przemiany, do jakiej każdy z nas dąży, rozwijając się w swoim życiu. Wąż całą swoją przemianą, całym życiem, oczywiście w tym znaczeniu symbolicznym, jest dla mnie taką, takim, takim kierunkiem i ogromną nauką o tym, jak zostawić przeszłość za sobą i jak umiejętnie patrzeć do przodu bez poczucia żalu. Więc jest to takie zwierzę mocy, które odpowiedzialne jest za przemianę i za pokazanie nam samym naszej trochę lepszej wersji siebie. I ja wiem, że to wszystko może brzmieć jak jakiś e, uduchowiony bełkot albo jakiś coachingowy uduchowiony bełkot, Posta-, posta-, powiedzcie sobie cokolwiek. Natomiast to jest jakby mm, całokształt gdzieś taki, który wyciągnęłam, jeżeli chodzi o, o symbolikę węża. I to nie jest wszystko, w co ja, w co ja totalnie wierzę i z czym ja się utożsamiam i tak dalej, ale są pewne elementy, jeżeli chodzi o to konkretne zwierzę, już pomijając sam fakt, że po prostu czuję sympatię do tego zwierzęcia, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, że czuję sympatię do węża, którego nie mam w domu, no ale mam, mam gdzieś jakieś takie połączenie. I no właśnie, i czuję jakieś takie wewnętrzne połączenie. Każdy, wiecie, jak ktoś ma swojego patronusa, to moim patronusem byłby wąż. Tak, i pewnie należałabym do Slytherin. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten odcinek, czy był on dla Was ciekawy. Napiszcie mi, jakimi symbolami Wy otaczacie się w swoim życiu i dlaczego. Ja chętnie opowiem Wam o innych symbolach, jakie w moim życiu występują i którymi staram się otaczać. A Wam dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka. Pa!